Dzień dobry, besties! Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj mam wypad z koleżankami, których już nie widziałam prawie rok. Normalnie w tamtym roku chyba 26 kwietnia ostatni raz się widziałyśmy, bo później miałyśmy egzaminy, ja wyleciałam do Polski, a jak wróciłam z Polski, to też było strasznie dużo egzaminów i w ogóle nie miałyśmy czasu i wreszcie spotykamy się. Tak się jaram, normalnie mam tyle dram, muszę im opowiedzieć, takie babskie plotki. Ale gdzie? Do City Center. Do jakiego miejsca, do jakiego lokalu? Nie wiem. To jest chyba jakaś restauracja, bo kazały mi zabrać z 20-30 euro. No i nie wiem, jakie tam jedzenie serwują, nie wiem, jak tam w środku wygląda. Wszystko ze mną razem zobaczycie, bo to jest taka niespodzianka. Więc zabieram Was ze mną na tą przygodę. Dzisiaj jest piękna pogoda. Wczoraj była ładniejsza, bo było o ciut więcej słoneczka. Dzisiaj są chmury, ale i tak jest ciepło na polu. Z 13 stopni, więc w Irlandii to jest normalnie 30 stopni. <laughs> Jak jest 13 stopni w Irlandii, to wszyscy są w shortach. Nakładam właśnie mój ulubiony róż Rare Beauty i wiem, wygląda strasznie ciemno, to jest odcień Believe, ale to jest taki piękny, jagodowy kolor. I ostatnio zrobiłam sobie taki life hack, że najpierw nakładam róż, a później nakładam korektor i to serio mega fajnie wygląda. Powinniście wypróbować. Witam w świecie Pusheen Girl, jestem wymalowana i dalej nie wiem, co mam ubrać. Cały dzień mają być chmurki, słoneczko i ma być 13 stopni, więc no nie wiem. Chciałabym ubrać moją ramoneskę, ale też nie chcę się wyletniać za bardzo, więc nie wiem. Bo z ramoneską to, ciociu, z ramoneską to coś bez rękaw, co nie?
Proszę?
Z ramoneską to coś bez rękaw.
Z ramoneską to coś ciepłego po prostu. Jakiś sweterek, golf. Nie, ty golfików nie masz, bo te, co miałaś, to wyrosłaś.
Aha. Ale fajnie, ja mogę się szykować, malować się, ubierać, a tutaj mam takiego pomocnika, który mi prasuje wszystkie ciuchy.
Takiego elfa, jelenia.
Takiego elfa, jelenia, który mi składa i prasuje wszystkie ciuchy. Dziękuję. Dziękuję. Thank God. Ja już jestem gotowa do wyjścia, niestety nie ubiorę ramoneski, bo ciocia Aga właśnie wyszła na balkon i mi powiedziała, że Weroniko, jest za zimno, masz ubrać North Face'a, więc niestety nie ubiorę dzisiaj ramoneski, jeszcze nie ma cieplutkiej wiosny, ale miejmy nadzieję, że następnym razem jak będę miała jakiś wypad, to będzie na tyle ciepło, że będę mogła ją ubrać. Dobra, ja spadam, bo jestem spóźniona o 3 minuty.
I'm falling fast, sitting here praying That this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's
Byłyśmy właśnie w takiej kafejce Cloud9 i zobaczcie, jakie mieli przepiękne bubble waffles. Ja sobie zamówiłam bubble waffle z truskawkami i z śmietanką, a moja koleżanka zamówiła sobie z Kinder Bueno i Kinder Bueno jest takie dobre, takie czekoladowe, ale to przebija normalnie wszystko, to jest takie pyszne. I teraz idziemy do Stephen's Green, bo tam nie było miejsca, żeby usiąść.
that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Przyszłyśmy właśnie sobie do parku Stephen's Green. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo jesteśmy właśnie przy fontannie i siedzimy sobie. I poszliśmy jeszcze do Starbucksa. Ja sobie zamówiłam Peach Iced Tea. Wiecie co? Zaczyna się robić coraz zimniej, ale dzięki Bogu mam North Face'a.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so
Teraz jesteśmy w Jervisie. Chodziliśmy sobie, pochodziłyśmy, poszwędałyśmy się i teraz idziemy na shopping, idziemy do Bershki. Moja koleżanka wczoraj była w Bershce i spędziła 70 euro. Ja ostatnio też byłam w Bershce i spędziłam 30 euro, bo kupiłam swoją wymarzoną ramoneskę. I teraz idziemy wydać jeszcze więcej pieniędzy.
Day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
Byłyśmy właśnie w sklepie Kingdom of Sweets, to jest taki sklep tutaj w Dublinie i on ma amerykańskie cukierki, zobaczcie! Kupiłam Sour Patch Kids, truskawkowe, były też brzoskwiniowe i nie wiedziałam, które wybrać, więc wybrałam po prostu truskawkowe, bo czasem cukierki brzoskwiniowe są takie artificial, takie niedobre, takie chemiczne, więc kupiłam te i będziemy je testować. Ja i dziewczyny biegłyśmy, bo myślałyśmy, że pociąg będzie za 3 minuty. Biegłyśmy, okazało się, że jest za 7 minut, więc Biegłyśmy po nic.
All on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Wróciłam do domu, przebrałam się. Bardzo fajnie dzień spędziłam dzisiaj z Nikolą. Fajnie było pogadać, poplotkować. I akurat my luck wyszło słońce potem, jak wróciłam do domu. Więc nie wiem, jakie ja to mam szczęście, ale żeby teraz słońce wychodziło, a nie jak jadłam lody i piłam zimną herbatę. I wiecie co, nie powiem temu jeszcze nikomu w domu, ale coś mnie gardło zaczyna boleć i jak mi wróci infekcja gardła, to oni mnie chyba powieszą. Mam nadzieję, że mnie właśnie nie słyszeli. Róbcie tam w kuchni, róbcie! Ale nie wiem, coś się tak zaczynam dziwnie czuć i mam przeczucie, że będę chora. Mam nadzieję, że nie, trzymam kciuki, bo za kilka dni chciałam znowu wyjechać do miasta, więc nie wiem. Mój głos też się nieźle zmienia. Słyszycie to? La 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 la, <laughs> słyszycie to? Więc jak rozmawiam z ciocią Magą, to próbuję tak no, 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 tak wiecie, tak to poseplenić troszeczkę, żeby nie słyszała, że ja taki mam głos. Ale nie wiem, wujek się już zapytał, co ja taki głos mam dziwny, więc chyba catching on. Kafejka, w której byliśmy, to Cloud 9 i ona jest w Temple Street i ona, pamiętam, kurde, jeszcze ją widziałam w jednym miejscu, w innej lokalizacji, ale nie pamiętam, jaka to była ulica. I oni tam mają tak, oni tam mają lody, oni tam mają crepes, ale crepes za prawie 10 euro są malutkie, więc nie zamawiałam tego. Są też sundaes, o Jezu, i one są w takim kubku i właśnie zamówiłam sobie Bubble Waffle Strawberry and Cream, dlatego że widziałam kogoś, kto miał sundae Strawberry and Cream, ale nie wiedziałam, czy to jest serio śmietanka, czy to lody w tym są, więc po prostu zamówiłam sobie Bubble Waffle, ale serio, przepyszne i strasznie duża porcja. Ja całego tego nie skończyłam, bo nie mogłam i Nikolę też. A Nikolę na pewno pamiętacie z moich starych filmów, bo chodziłam z nią do podstawówki i teraz niestety chodzimy do innych szkół, ale jej szkoła jest w miarę blisko do mnie i też w miarę blisko mieszka. I zanim ktoś się będzie pytał, ja sobie zamówiłam Peach Iced Tea. Iced Tea, Iced Tea, słychać, że Iced Tea. I Nikola sobie zamówiła chyba jakiś vanilla latte? Nie wiem, bo nie próbowałam. Dobra, ja zmykam do kuchni, bo Ciaga mnie przed chwilą wołała i będę próbowała nie kaszleć i będę próbowała mieć normalny głos. A my się zobaczymy jutro w szorcie. Pa!